Cześć! Na moim kanale dawno nie było błędów w tłumaczeniach, więc zrobię je na innym, a co? Od dawna chciałam się przyjrzeć bliżej błędom w pierwszej części Simsów, a kto inny miałby mi w tym pomóc, jak nie Nostalgic The Sims? No więc Paper Monster znalazła całą listę mniej lub bardziej oburzających błędów, o których dzisiaj opowiem, a Szpadel to zmontuje, mam nadzieję, że ładnie. Zacznijmy od takich małych pomyłek. Wiadomo, że niektóre menu zostały niepotrzebnie rozbite, jak na przykład to na telefonie, o czym mówiłam już w swojej serii o tłumaczeniach, ale można też zauważyć, że jedna interakcja została zdublowana, mianowicie namiętny pocałunek występuje dwa razy. W oryginale jeden z nich nazywa się Fiery, a drugi Passionate, więc chociaż jeden z nich wypadałoby przetłumaczyć inaczej. Ten drugi można było nazwać tak jak w The Sims 4, czyli pocałunek z pasją. Wśród romantycznych czynności jest też tańcz i przytulaj na huśtawce. Tańczyć na huśtawce byłoby dość trudno, a po angielsku jest to swing and cuddle, czyli po prostu huśtaj się i przytulaj. To nie było aż takie trudne. Swoją drogą to jest bardzo urocza interakcja i szkoda, że nie powróciła w nowszych częściach. Właściwie chyba tego typu huśtawki nawet już nigdy nie wróciły. To teraz coś o dywanach. Przeważnie wszystko jest z nimi w porządku i jak na nie klikniemy, to pojawi się interakcja podejdź. Jednak dywany z dodatku Światowe Życie zamiast tego mają baw się. Jak to się stało, nie wiem, ale wiem, że taka nazwa pasowałaby bardziej do dodatku Balanga. Coś podobnego wydarzyło się też przy barach. Te z dodatku Wakacje mają interakcję zamów drinka, ale w tych z dodatku Randka zabrakło tłumaczenia. Jest tam po prostu order drink. Tłumacze jedynki wyjątkowo lubili słowo ponaglij. Nazwali tak kilka interakcji, które ponaglaniem niekoniecznie są. Może najpierw wyjaśnijmy, co to słowo w ogóle znaczy, bo nie jest chyba jakoś często używane. Podstawowy czasownik to naglić i występuje on na przykład w popularnym powiedzeniu czas nagli, które sugeruje, żeby się pośpieszyć. I to samo z ponaglaniem. To po prostu pośpieszanie kogoś lub naleganie, żeby coś zrobił. A w Sims 1 ponagli to na przykład wyganianie zwierzaka z pokoju, wyganianie innego sima z łazienki. I tutaj jeszcze można by było się uprzeć, że to w miarę ma sens, ale tak nazywa się też narzekanie, że się nie wyspało. W dodatku Abracadabra jest pewien tajemniczy gość, który czasami przychodzi ochrzanić naszego sima za czarowanie przy niemagicznych simach. Wtedy pojawia się komunikat, którego nagłówkiem jest słownik zaklęć. W oryginale mamy tam spell checker. Trochę mnie to zastanawia, bo okej, spell checker to może być też osoba lub program sprawdzający poprawność pisowni, co w przypadku programu można nawet nazwać słownikiem, ale słowo spell zostało już tu wykorzystane jako zaklęcie, więc skąd wziął się ten słownik? Samo słowo checker na pewno nie skojarzyłoby się nikomu ze słownikiem, Więc no nie wiem, co tutaj się wydarzyło. Ale przetłumaczenie słowa spellchecker nie było oczywistą sprawą, jeśli nie miało się wglądu w grę, czego tłumacze zazwyczaj nie mieli, ale poprawnym tłumaczeniem tutaj mogłoby być na przykład strażnik zaklęć albo coś w tym stylu. W dodatku Gwiazda w studiu nagraniowym możemy nagrywać różne piosenki. Na przykład chorał w stylu dance. Ale że co, że chorał gregoriański w stylu dance? To by był mashup stulecia, a raczej jakichś 10 stuleci. W oryginale jest to Dance Anthem, czyli dosłownie moglibyśmy to przetłumaczyć na hymn taneczny. Teoretycznie anthem to też jest chorał, ale Dance Anthem to po prostu jakaś remiksowana piosenka lub stworzony od zera utwór elektroniczny, który ma nadawać się do tańca. Słowo anthem oznacza, że dana piosenka jest takim wzorcowym kawałkiem dla danego stylu w muzyce albo czasu w muzyce. Może być też rock anthem albo 80s anthem. Jak wyszukacie sobie anthem na Spotify, to dużo wam wyjdzie takich playlist z hitami danego gatunku. No więc chorał w stylu dance to tak średnio, można by było z tego zrobić po prostu utwór taneczny i tyle. To teraz czas na trochę pomylonych osób. Mad Mary MacArthur, czyli piratka wspomniana w dodatkach Wakacje i Zwierzaki, zmienia nazwisko pomiędzy tymi dodatkami. Raz jest nazywana szaloną piratką Maryśką, innym razem Maryną, a jeszcze innym razem zostaje przy angielskim nazwisku. Już w Sims 1 pojawia się wzmianka o rodzinie Zadków, czyli Crumplebottom. Nie tylko w postaci dobrze znanej pani Zadeckiej, a w polskiej jedynce panny Stanisławy, ale też w innych miejscach. Park Memoriał Kręgowskiego to w oryginale Crumplebottom Memorial Park, gdzie wspomniany jest Robert Crumplebottom. Dziwnie jest te angielskie mocno nazwiska wrzucać nagle do polskiej wypowiedzi, to nie jest łatwe. O tego samego gościa chodzi w Crumplebottom Chandelier, który w polskiej wersji został zwany Żyrandolem Krasnego. Więc doliczając do tego jeszcze dwójkę, Crumplebottom to Kręgowski, Krasny, Zadecki i Zadek. I pewnie jeszcze parę innych by się znalazło. Ale właściwie podobnie było też z Landgrabami, czyż nie? Chyba wiemy, że w dodatku Gwiazda po mieście chodzą NPC, którzy mają odwzorowywać prawdziwych celebrytów, na przykład Marilyn Monroe czy Avril Lavigne. Ale we wcześniejszym dodatku Balanga też kogoś mamy. Jest to ta sławna Ewa, która jest jakimś grubym kolesiem w okularach. Tak mogłyby zareagować osoby, które nie znają tej postaci w rzeczywistości, co na pewno nie jest rzadkie, ale ja, jako fanka Whose Line Is It Anyway, która poświęciła swoje licealne lata na oglądanie tego programu od deski do deski, z powtarzaniem niektórych odcinków wielokrotnie, jestem oburzona tym tłumaczeniem. Ludzie, to jest Drew Carey we własnej osobie. Ja rozumiem, że we wczesnych latach 2000 nie był bardzo znany w Polsce, Ale chyba nie było aż tak trudno sprawdzić, kto to jest. Takie mam wrażenie. W ogóle sam fakt zrobienia z niego kobiety też jest ciekawy, bo mimo że imię Drew może być kobiece, na przykład aktorka Drew Barrymore, to jednak o wiele częściej noszą je mężczyźni. A dlaczego akurat Ewa? Pewnie wzięli dwie ostatnie litery imienia i zrobili sobie z tego Ewę, bo czemu nie? Podejrzewam, że to akurat mogło tłumaczyć dobrze nam znane krzesło. W biografiach Simów też możemy znaleźć różne śmiesznostki. Na przykład w rodzinie Gotyccy. O samym tłumaczeniu nazwiska już kiedyś było na moim kanale, a ten fragment mówiła akurat szalona szynszyla, którą serdecznie pozdrawiamy. W każdym razie w biografii Cornelii znajdziemy, że jest założycielką Towarzystwa Przyjaciół Mostów SimCity. Okej, Simowie jak ludzie mogą mieć różne dziwaczne zainteresowania, ale mamy wrażenie, że chodziło o stowarzyszenie fanów brydża, a nie przyjaciół mostów. Bridge to po angielsku zarówno most, jak i bridge. Biografia Mamuśki Czkawek wygląda następująco. Niewielu pamięta jeszcze, że Mamuśka była Miss SimCity. To było długo zanim straciła wszystkie oszczędności na telefony do swojej psychicznej przyjaciółki. To nie było zbyt miłe. W oryginale jest tam Psychic Phone Friend. Okej, słowo psychic ma dużo wspólnego z psychiką, ale absolutnie nie używa się go, żeby powiedzieć, że ktoś ma nie po kolei w głowie. Jako odpowiednik słowa psychiczny najlepiej pasuje mental, bo odnosi się zarówno do psychiki, na przykład zdrowie psychiczne to mental health, ale możemy też powiedzieć, że ktoś lub coś jest mental, kiedy mamy na myśli jakieś szaleństwo, że to jest niewiarygodne, wow. Psychic przeważnie oznacza coś w stylu medium. Jest to osoba przepowiadająca przyszłość. Psychic Phone Friend występuje też w grze jako pierwszy poziom kariery paranormalnej i tam zostało przetłumaczone na wróżbita, co jest zdecydowanie bliżej oryginalnego znaczenia. Ale nie wszystkie nazwy stanowisk są tak trafione. W karierze opieki nad zwierzętami jest stanowisko pieski spacerek. Nazwa bardzo przyjemna, ale co dokładnie miałaby robić osoba zatrudniona jako pieski spacerek? Chodziło o wyprowadzacza psów oczywiście, bo w oryginale jest to dog walker. Połowiczny jarmarcznik w karierze cyrkowca to niezła zagwozdka. Nazwa stanowiska brzmi, jakby Sim był zatrudniony na pół etatu. Po angielsku ta praca nazywa się Midway Carney. Z tego, co udało mi się znaleźć lub czego trochę sama się domyśliłam, jest to osoba pracująca w małych, wesołych miasteczkach znajdujących się przy drodze gdzieś w środku niczego. Typowe dla Stanów Zjednoczonych. Przy stanowisku Playground Monitor tłumacze nie mogli się zdecydować. W jednym okienku jest to WF-ista, a w innym cieć boiskowy. Drugie tłumaczenie już cieplej, ale nadal cieć to chyba nie do końca dobre określenie. To by był bardziej playground janitor, a nie monitor. To ma być osoba, która po prostu pilnuje dzieci na placu zabaw. W dwójce to samo stanowisko to po polsku opiekun placu zabaw. No i może być. To wszystko. Wielkie podziękowanie dla ekipy Nostalgic The Sims za przygotowanie ze mną tego materiału. Skoro już tutaj jesteście, to zapraszam ogólnie na ten kanał, na którym teraz jesteście. No wiecie, o co chodzi. Jeśli sami zauważyliście w kochanej jedyneczce jeszcze jakieś błędy, to podzielcie się w komentarzach. Może ukradnę je sobie na swój kanał. Taka będę.
Pamiętajcie, że warto zawsze zostawić łapkę, jak wam się film podobał i w sumie to tyle. Pa!